Jakie tipy? No oglądaj streama, patrz, jakie mam openingi, jak reaguję. Albo jak ktoś inny, bo jestem już botem.
Powiedział to, powiedział to.
<laughs> Gabryś, jedziesz jeden?
No. Jak ty jesteś głośno, ty się uspokój.
Ok.
Dobra, dobra, ale nie spytałeś, jakie mam moduły na isie nadal, nie zgadłeś.
No jakie? Osłonę przeciwodłamkową masz.
Nie. Mam tak, kółko, bo to już wiesz.
No.
Mam takie coś, co pomaga podczas jazdy w celowaniu. I właśnie przez to dałem w tego CS-a, który piknął. Ej, z tobą jest jechane.
Jest.
Ty z tobą jest jechane.
Jest.
Jadą z tobą jak z klepsydrą. Jadę do ciebie. Nie wiem, wtaranem się w niego ten?
Wemkę?
Ale ty odsłoń mi, bo ty...
Aha, no tylko plec Centurion i błyska.
No to tankuj tam, no nie wiem.
Nie no.
Ej, dobra, ja jestem ten? Ja jestem.
Ty giniesz?
Ja ten, nie? Ja tu ich odepchnąłem <laughs> wygrać. Ja pierdzielę, no przecież to jest taki timing niemożliwy, no. To jest niewiarygodne, że ty zostałeś tu i oni zamiast się wlać na plecy, to zrotowali tutaj.
Cio, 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 cio.
Mouse za chwilę się zrespi.
Wiem, dlatego uciekam.
Ale on nie wie, że gdzie ty jesteś.
Ej, mam lagi. Okej. No Rashed jest osoba, która jest tak samo dobra jak ty na ISie 7.
Ej, wyczułem tu jakiś pewien anons do mnie. Jakaś żaluzja Solones jest robiona tu.
Dobra, ty mi lepiej powiedz, czy ta bitwa jest wygrana, bo ja nie wiem, czy mogę.
Tak, to jest człowieku, to jest tak samo jak na piździe, to jest już easy win.
Ale ja jestem, kurde, mocny.
Stary. Jeszcze jak za stówkę tu dorzucił Mausika, no. Uuu, bez killa. Miernota. Ja mówiłem, że dobrze, ja umiem wjechać i strzelać HP.
<laughs> Ja pierdzielę, ale to, że ty to przeżyłeś tam tak długo, to jest dla mnie jakiś hit.
No, właśnie, widzisz, właśnie, fajnie, że to dostrzegłeś, że nawet w takiej sytuacji potrafię tak długo się babrać w kół.
A swoją drogą nie wiem, czemu oni mnie po prostu nie dobili. Ja w spocie.
No też.
To full las jest. Chyba. Mm.
O kurde. W plane jestem.
Dobra, dobra.
Nice, nice, nice.
On pół HP stracił tym RHM-em, bo mu traka dałem.
A to jest jeszcze MK.
Ale RHM mi powinien ginąć, no. Czemu MK mnie w ogóle może farmić obok wieży?
No bo jest na torach.
Masz kur... No i siódmy mnie tak penuje! Kur...
Ty, bo MK przejeżdża.
No fajnie, no a co mam z tym zrobić?
Tego Isa musimy zabić.
No tak, dlatego tu podjechałem, żeby mu dawać. Zgodzę się. No nie, nie, nie.
Ej, dam wam radio zaraz.
Dobra.
Wytrzymaj jeszcze 5 sekund. Dobra, 6.
Tak, tak, tak.
<laughs> Od razu.
Dałem RHM-a. RHM shotny, RHM shotny.
No ja puszczam insta.
A tu bat przede mną stoi w ogóle.
Dobra. Nice.
Bat na radiu jak coś.
Okej.
No ale dobra, no ja się fast spociłem.
Ja też jestem na radiu, to po prostu wjadę, rozjadę. <laughs> Dobrze, dobrze. Widzisz, widzisz, wystarczy, że masz ogarniętego lighta i wygrywasz prochorówkę. Oj, ty, nic nie spotnąłem.
O, lewo, lewo. A jednak prawo. Ja tam dojeżdżam. Oni do ciebie wjechali?
Wjeżdżają.
Ale że tu, na górę?
Tak, i z 7 wjechał. Weź mnie przepuść, po strojka. Moim zdaniem nie powinien chyba podjeżdżać. Oni mają wszystko tam, wszystko, wszystko.
No dobra, dobra, no.
Powinniśmy strajkami ich dymać. Dałem jedną.
Ładnie, Ryszard. To już jest wygrane.
No, czysto to teoretycznie.
No, czysto teoretycznie.
Nie ma dekapa. Zjechałem.
O, 140 jeszcze.
Mhm. To Christopher chyba.
O, wybrał mnie. Łatwiej trafić. Się przebić.
Miał hit. Oj,
Co? Spokojnie, Patryk.
Ryszard, bo się... Jezu, bo Ryszard, bo się bałem, bo...
Bo tak rozpędzony był, tak?
Padłby się od... Ja bym nie zdążył zareagować na przykład. W tym wieku to...
<laughs> Czy jak to się tam... Nie, air fryer, a nie air.
O! Się nie zapominaj.
It's far away from me.
A czemu nie gramy tej strony?
O kurde. There is problem.
Ja w samolocie jestem. Jestem. Oni tu ten. Dupcą chyba. Ta, bo tu jest też RHM.
Tak?
No. Ja uciekam.
Okej.
Dobra, ten na lodówce już. Już jest minus. Lodówka nasza. Cała. Jak coś. Lodówki już z nami nie ma.
No.
Ten czwórką zamiast, no, oddać mi strajka i stać, żeby dać pestkę, to...
Dobra, to ja wracam. Nie trafiłem w tę beczkę.
My mamy na plecach CS-a.
To musimy w przód zdusić
I ZBR-a.
tego bata i beczkę trzeba rozwalić. ASAP.
No, trzeba. Się zgodzę.
Jest, bat ucieka.
To nie jest okej.
Ale nie ma co się tutaj, wiesz, denerwować. Trzeba... Skończ bata. Nie, nie polosowało mi. Masz strajka?
Nie mam, zużyłem już.
Nie masz. Dobra. Graj na tego ulańca. Graj, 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 graj.
No, zablokowałem.
Czy nie możesz? Kurde. Dałem mu. Nie wiem jakim cudem, ale dałem.
Dobra.
Zaraz złapię lepszy kątik i powinien go dobić. Ej, ale nie, mówiąc graj, nie miałem na myśli rozwalaj się. Byczek.
Ale no nie rozwalam się, no ale...
Dobra. Spróbuję strzelować. A, bo ty masz tam wnękę, tak?
No.
Aha. Nice, nice, Patryk.
Za zero mi dał.
Dobrze. Mogę w niego wjechać, nie musisz ryzykować. Ja mogę go skończyć.
Za zero, za zero mi dał, za zero mi dał.
Dobra.
Ebr skończył ten, on jest gdzieś tam, tym EBR-em.
Ebr here.
Ile Xerus ma? 2000, okej.
A, on, no, wy możecie puszować go, jolo.
Jest EBR. Nice, Patryk.
Jadę już w stronę Xeriusa, mu pomóc z RHM-em. Przegrywa. On będzie uciekał tym RHM-em zapewne. A nie. No, celowniczego mi rozdupił. Ale dobra, no Xerius se z nim wygra teraz, bo on dwie pestki we mnie
Nie. Za zero.
poświęcił.
Kurde. Było tak pięknie.
No.
Nice.
GG.
GG, GG. U. U. Bad plane, bad plane, bad plane. O nie, dobry plane. O, patrz. Ty, wydawało mi się, że złego plane'a dałem, wiesz?
Gdzie? No ty byś dał złego. Zobacz, no zobacz, no na tym komputerze to samo chodzi, no.
Tak?
Damage mi pod lufę wjeżdża.
Hm.
Na 50 mam coś u góry. Odbiłem się od beczki, nie gram.
Ale ja dam w tę beczkę. Dałem.
Tak, dałeś, bo na to mi się perk.
Mhm.
Ale ja heala będę miał.
Tylko tego strajka wypadałoby jakoś zgarnąć.
Niech weźmie beczka.
Aha.
Ja tu już jadę na półkę szybko. O!
No to jedziemy na Brawla, jedziemy na Brawla, no.
Zajebiście, zajebiście. Tak, tak. Jeszcze jedna MK pewnie będzie.
Nie są daleko, nie są daleko.
Dobra, no ja wjechałem. Dobijasz?
No, git. Nie. A kurka wodna, troszkę zasłaniasz misiek.
Żałuję, że intuicji nie mam na isie. Dobijam.
No, nie, mi nie losuje.
Właśnie od tego mam stabę i kółko na isie siódmym.
<laughs> Grasz na stabie?
Ale co się śmiejesz? No na randomie, no.
<laughs>
Jak się śmiejesz? A bitwę wygraj, a nie Jernoto. To też tej M-ki nikt nie chce ze mną zabić.
Nie trafiłem Webra latem. Ile ten bat ma HP?
Tyle ile miał.
Czyli dużo.
Ale tutaj spota nie mam jak... O, na dole jest, na dole, na dole.
Dobra, on zbiera, zbiera, no.
Nie, nie, albo na górze? Ej, nie, to kto inny zbiera, tu jest bat, tu jest bat, uważaj!
Jest przede mną bat?
Tak.
To wceluj się w niego.
No, wcelowany jestem, no. Tu, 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 tu.
Masz. On ładuje, on ładuje. Nice. Dobra, bat jest szotny.
Okej, no tylko, że... MK zobacz, gdzie stoi.
Dobra, ja w tank mam wywalone. Ja wracam po strajka, wiesz?
Ej, tu cały czas stoi czołg, tu cały czas stoi czołg, to jest Ebra albo RHM.
No to mam ci go spotnąć?
Prawdopodobnie Ebr. Prawdopodobnie, nie, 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 prawdopodobnie to jest Ebr.
Okej.
Bo mnie mega szybko spotuje.
They're all on this side. All on this side. Here, here, and E50 is here.
Okej.
BR and I don't know.
Also, EBR was here. He shot me from there last. Like 10 seconds ago.
Okej, okej.
I'll try to take info.
MK cały czas jest tu, ej, Rysiek, tu jest MK cały czas, bo stoi w kapie.
Okej. No ale ona nie jest na strajka.
Nie, nie jest, ale mówię ci, gdzie jest i możesz to wykorzystać. Zjechała.
Okej.
Ej, ja zagram od zewnętrznej teraz, bo mam perka na drugim, używam. Zasięg widzenia będę miał większy. No oj.
Nie, nie, ten. Nie dam. Nice, Rysiek. Zabiją nam. Prawie dwóch nam zabił.
Nice.
Kurde, ta MK ma 6 HP. O, nie ma jej.
Mhm.
EBR mnie zbił.
A skąd?
Stąd.
No to ja muszę być na permie, jeżeli on cię stamtąd zbił.
Puścić info od razu, czy chcesz poczekać?
Nie, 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 poczekaj.
Jadę sobie po strajka, dobra?
Ja stoję w kapie, bo kapem nabijam sobie szybciej umiejętność.
Ta. A kurde, to. Palę info. Teraz.
No, no. A mnie próbował z heka dobić.
Skończysz kogoś tam?
Nie. Niestety nie opuszczę. Na mnie strike z bata. Nice.
IS maybe go push.
Nice, super Rysiek.
Dobra. Chcesz kapa?
On jest tu, on jest tu. Ja po prostu będę stał na dole, będę zbierał strajka.
To ja, aha, tylko
Poczekaj, po prostu nie da się obić, żebyś, bo jak ty zginiesz, to ja będę miał problem na niego. Zbiorę strajka i jedźmy na kapa.
No ale jak chcesz kapa, skoro minuta została, stary? Ty wyjechałeś z kapa, zanim ty dojedziesz, to bitwa się skończy, ja go muszę zabić.
No to goń go tam, a ja go tu odcinam.
No trochę
Nie no, nie powinien ci uciec.
ucieknie mi raczej. Nie wiem, gdzie on jest. No kurde. Szkoda, że zjechałeś. Dobra, no co, próbujesz go ze strajka chyba.
O kurwa.
No musisz.
No dobra, dobra, no. Jak myślisz, gdzie celować?
Ja to info puszczę, jak będzie 10 sekund do końca, ok?
Przy killu?
Bo on teraz będzie w ruchu cały czas, a tak to może w coś wiedzie.
No dobra, dobra.
Bądź ready, nie? Z nalotem.
Mhm. No ja jestem, tylko nawet nie wiem, gdzie celować.
Dobra. Ready? Puszczam.
No.
3, 4. Nie trafiłem.
Nie. Ja też nie.
O.
Unlucky.
Kurwa. To jest...
Ale mnie i tak że kapowali nalotem.
No ale wtedy robimy dubla.
Nie wiem, posłuchałem się tego, żeby puszować Ebra.
Bo ja No bez sensu.
Zjebałem.
Bo ja ograłem Bata i tego RHM-a, oni nie mają czym spotnąć i ten RHM musi w nas wjechać, on jest szotny i go wtedy zabijamy. No dobra, trudno, dawaj next.
No i nie mam staby i nie mam tego i... Nie wiem, nie rotujesz?
Potencjalny kupiecczyk. A jeszcze dwa czołgi bez spota.
Mamy czwórka już zginęła jak coś.
O Boże. A ja mam turecki 1 na 1 na chwilę. Ej, zrotujesz po MK ze mną? Czy nie?
No, chwila, obracam. O Jezu, ja jadę. Tobie zabraknie ile? Jednej, ta? Nie, dwóch.
Ta.
A ja jadę.
To ja go biorę na spacer. Dawaj, on tu spikuje. Jest twój. Nice.
Miałem dać pewną, bo to...
A co, przyjąłeś?
Mhm.
Ej, zobacz, jedzie.
Widzę. Ale ty go masz na ten.
No będę mieć, ale mam 8 sekund do klipa.
Tak sobie poradzisz.
6. Ej, przestrzał, przestrzał. Celuj, celuj, celuj. Dasz mu pecha.
Jak pojedzie tu, to dam. Jak pojedzie w prawo, to nie dam.
Jedzie, jedzie w lewo.
Nie trafię. Ej, nie mogę.
Oni do nas puszują.
Kurwa, Jezu, Ryszard, prawie nie...
Nice. Ale się wystraszyłem.
Matko Bosko, Mario Magdaleno. IP.
No.
Heavy katać?
Русские.
O ja
Ja z Ukrainy przybył.
Oj, ale foch mi...
Ура, резать хохлов!
I chyba się rozlałaś, co?
Jestem taką suczką i się rozlewam. Nie no, tak szczerze, to mi foch zdjął traka, jak już miałem przypić kurwa w tego. W dzwona.
Wjeżdżamy w nich, póki foch ładuje, czy nie?
Jaka jestem, jaka jestem? Mam 20 sekund. Foch ma już pechy, -1. Jedzie dalej.
Ty nie musisz mówić w gierce, ja na streamie jestem luz.
A, no dobra.
Я, можешь... Да, в рот, в рот.
Czemu ja go słyszę, Czemu ja go słyszę?
Да зачем в жопу, в рот, в рот.
Który to jest?
Дай мне кулаки, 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 пожалуйста.
Morda.
Кулаки дубовые.
Czemu? Ej, no ja go zbanowałem, w sensie zablokowałem, a i tak...